Cześć, witajcie, z tej strony Sebson. Dzisiaj będziemy grać w Solar Smash. Nie wiem, czy znacie tą grę, ale to jest pierwszy odcinek z tej gry i piąta gra na tym kanale, którą też będziemy grać. Znaczy nie ciągle, tylko czasami tak co 3 dni albo czasami codziennie. Na przykład jutro też może być. I tu, jak nie wiecie, o co chodzi, to rozwalasz po prostu planetę. Stójcie. Dobra. I dzisiaj no, zostawcie oczywiście łapeczkę, subskrypcję z dzwoneczkiem i wróćmy z tego. Wyjdź. O, dobra. <laughs> Dobra, rozpoczęcie planety. Masz tam różne osiągnięcia i będziesz po prostu tą planetę rozwalał. Jakby też myślałem na początku, że to jest metrów jakiś albo coś, ale to nie jest metrów, tylko to jest milionów, czyli 7 milionów. Więc 8 milionów prawie, więc nie jest metrów ani nic, tylko milionów. Patrzcie, taki jest zwykły raserek, nie? Tak se tam bierze. Pewnie o tym nie wiecie. Patrzcie na to. Był taki mały. O tak. Ale to psujemy. Już jest 3 miliony ludzi. Nie wiem, czy też wiecie, ale jak zniszczę tą planetę, to wam coś pokażę. Albo już. Tu masz różne planety. Masz takie, masz nawet to. On ma ochronę, ale da się to... Reklama. Dobra. Po prostu sobie robicie. On się tak zmienia. Czerwony. Psujcie to. Na środku co jest? O, wybuchło to i teraz nie będziemy mieć ochrony. Co też jest fajne.
Dobra. Zniszczmy całą już. Gdzie tu jest coś? Jeszcze 18. Nie wiem, ile to jest nawet, ale w sensie jak jest 1000, to już 900. A, no czyli to jest 18 tysięcy ludzi. Ale gdzie? A tu. Już nie ma. Dobra. I teraz na przykład tu masz bałwanka też, ale to nie. Tylko bierzemy naszą ziemię i patrzcie. Da się psuć słońce. A, coś się zbugowało i nie pokazuje, że jest po prostu. Dobra, zostajcie. Reklama. Za długi nie będzie ten odcinek, to jak 10 minut będzie miał. No, trochę będzie, ale no tak. 10 minut będzie odcinka. Albo 11. Może teraz się... Dobra. Możecie słyszeć piosenkę jakąś albo coś. Ej, to sorry, ale mam laga. Co jest? Dobra. Weźmy sobie bałwana teraz zniszczę. Da się słońce zepsuć, ale widzicie, czasami jest taki bug właśnie.
Dame tu cosita.
Co jest? What the fuck? Dobra. Co jest? Patrzcie, zniszczę całego bałwana i to będzie. Zniszczę, to wam pokażę. Co jest? <laughs> I nie miałem takich. Coś na tym odcinku nie halo. Dobra.
Co się stało? Dobra, przechodźmy do innej rzeczy. Patrzcie, jak masz jeszcze to, wchodzisz, procent jeszcze, wejdź w to, nie, masz te takie, co tak strzelają. Co jest? Dobra. Będę musiał chyba zresetować grę. Dobra, zrobię cięcie i po cięciu pokażę wam. Jak widzicie, stójcie. Nic nie pomogło. A patrzcie, jak rozwalę. Już widzicie chyba. Zniszczę to. Chyba widzicie. Sorry, że jakby raziło wam w oczy. Czy to widzicie już? Ja cię. Dobra. Co jest? To jak jeszcze? Dobra, to chyba na tyle z tego odcinka. Mówię, że 10 minut będzie, ale minutkę tam. To nic. Więc dziękuję za oglądanie i zostawcie łapeczkę, subskrypcję z dzwoneczkiem i żegnamy się z tym dziwnym czymś. Więc pa.